Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj mamy drugi dzień świąt, czyli dwudziestego szóstego grudnia. Powiem, drodzy Państwo, nie wiem jak Ty, ale ja to naprawdę nie mogę dopiąć dzisiaj marynarki. Chyba u wszystkich jest co roku to samo, czyli siedzimy przy stołach, jemy, rozmawiamy, jemy, rozmawiamy. No mamy chwilę czasu na to, żeby podejść do choinki i zobaczyć, co tam przyniósł święty Mikołaj. No właśnie, co przyniósł święty Mikołaj?
A w tym roku Święty Mikołaj przyniósł nam bardzo dużo prezentów. Przede wszystkim były to prezenty w formie prawomocnych wyroków. To był chyba najlepszy Mikołaj, jak sobie dobrze przypominam, w, w czasie trwania naszej społeczności. E, bardzo dużo telefonów, es em esów dostałem od prawomocnych frankowiczów, którzy w tym roku e, pierwszy raz od momentu, kiedy dali się wkręcić w te nieuczciwe kredyty, e, mają spokojny czas, gdzie nie muszą się przejmować tym, jak kurs franka będzie wyglądał po świętach, jak e, będzie wyglądało zadłużenie po świętach. Po prostu nie mają kredytów i to jest chyba najważniejsze, najlepszy prezent, jaki mógł przynieść Mikołaj w tym roku.
Drodzy Państwo, dzisiejszy odcinek poświęcimy w całości właśnie podsumowaniu, świątecznemu podsumowaniu minionego roku, który rzeczywiście był bardzo dobry dla wszystkich frankowiczów. No to zaczynamy. Podsumowanie wyroków prawomocnych oraz wszystkich wyroków w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. sto procent wygranych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku dla naszych członków społeczności Życia Bez Kredytu. Ponad sto trzydzieści wygranych spraw w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w tym dwadzieścia prawomocnych wyroków. Wygrane sprawy frankowiczów w społeczności Życia Bez Kredytu przekroczyły okrągłą liczbę dwustu pięćdziesięciu wyroków. Prawomocni i pomocni. Nowa akcja dla frankowiczów. Drodzy Państwo, tak jak mówiliśmy na wstępie, dzisiejszy odcinek poświęcimy podsumowaniu tego roku, może do świąt, bo jeszcze może się coś wydarzyć pomiędzy świętami a Nowym Rokiem. A mianowicie mamy teraz sto procent wygranych, jak do tej pory, dla naszych członków społeczności Życia Bez Kredytu. Kamil, między innymi dlatego warto być członkiem tej społeczności, bo, bo jesteśmy dobrze zaopiekowani, dobrze prowadzeni przed sądem, jeżeli tak mogę powiedzieć. Czujemy się bezpiecznie i spokojnie. Przynajmniej taką mamy zwrotkę od tych, którzy nam zaufali.
To bardzo cieszy, to jest bardzo dobry feedback. Nawiążę do Twoich słów.
Masz rację, bo jeszcze w tym roku, mimo że zostało już tylko kilka dni tego wspaniałego roku dla frankowiczów, jeszcze będzie kilka prawomocnych wyroków, bo sędziowie wyznaczyli na, ten, na te terminy właśnie wydanie orzeczeń, co bardzo cieszy, no bo lepiej jest zakończyć prawomocnym, korzystnym wyrokiem, a nie mamy wątpliwości, że ta seria, o której mówiłeś słusznie, sto procent wygranych prawomocnych spraw utrzyma się nie tylko w tym roku, ale również do końca wszystkich zakończenia wszystkich spraw, które prowadzimy dla członków społeczności Życia Bez Kredytu, a przypomnę, że jest to już ponad tysiąc czterysta spraw wytoczonych nieuczciwym bankom.
W tym sto trzydzieści wygranych spraw w dwa tysiące dwudziestym pierwszym.
Tak, tylko w tym roku.
Tak, mhm. I do tego w tych stu trzydziestu jest dwadzieścia prawomocnych wyroków. Zanim to skomentujesz, czy pomiędzy świętami a Nowym Rokiem będą jakieś prawomocne, czy będą?
Tak, właśnie tak. Będzie kilka jeszcze, już nie pamiętam w tej chwili dokładnie ile, ale na pewno będziemy mieli przynajmniej cztery prawomocne wyroki właśnie w tym okresie.
To ja bym chciał być z tymi frankowiczami, którzy usłyszą przed Sylwestrem, przed Nowym Rokiem dobrą wiadomość i z nimi się świętować, bawić Sylwestra, bo na pewno będzie się działo.
Tak. Na pewno tak, bardzo się cieszę i tak jak już wielokrotnie powtarzam, ten rok i to, co się działo w tym roku, w szczególności byliśmy w pewnym momencie bardzo zniesmaczeni, tak można powiedzieć, zawieszeniem spraw do czasu uchwały Sądu Najwyższego, a jak wiemy, we wrześniu nie zapadła ta uchwała. No, można powiedzieć, dobrze, że przyszedł wtedy taki moment, kiedy zamiast się załamywać, zaczęliśmy działać. No i te działania doprowadziły do tego, że wszyscy eksperci, członkowie społeczności Życia Bez Kredytu, którzy mieli tylko jakikolwiek pomysł czy, czy wpływ, możliwość na przygotowania odpowiedniego pisma procesowego w zakresie odwieszenia postępowania, zebrali się i po kilku tygodniach udało nam się przygotować tak mocne pismo w oparciu również o zasady Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, że po prostu dziewięćdziesiąt pięć do sześciu procent spraw, które były zawieszone, zostały natychmiast odwieszone, zresztą czego efektem są te wyroki prawomocne oraz te, które są już wyznaczone również na przyszły rok, bo też mamy posiedzenia styczeń, luty już obłożone.
Wiesz co, fajne, fajne jest to, że na przykład kiedy ostatnio byłem w pobliskiej pizzerii obok mojego, mojego domu, jeden z panów, który, który tam pracuje, wybiegł do mnie i mówi: Panie Zbyszku, panie Zbyszku, odwiesili mi postępowanie, pan Kamil, pan Kamil zadziałał.
Pan Marcin. Pan Marcin.
I to, tak, to jest, to jest mój znajomy, można powiedzieć, który pracuje, prowadzi pizzerię, którego też namówiłem, żeby przystąpił do tej, do tej społeczności, skontaktował się z Kamilem i wszystko idzie naprawdę w dobrym kierunku i to jest człowiek jeden z wielu już w zasadzie, jeżeli chodzi o społeczność, no to wszyscy, którzy są dobrze zaopiekowani, którzy czują, odczuwają to na co dzień, odczuwali to przez cały rok, bo od momentu, kiedy zdecydowali się zostać, przystąpić do naszej społeczności, to czują i widzą, że coś pozytywnego dzieje się w ich sprawie.
No samo to się oczywiście nie dzieje.
No samo nie.
To, tu, tu mamy, pamiętajmy, no mamy tutaj grupę naprawdę ekspertów najwyższej klasy.
<laughs>
Nie tylko mówię oczywiście o prawnikach, e, oczywiście o nich również, ale też o ekspertach z, z zakresu administracji, logistyki, oczywiście analiz finansowych. No, bez tych wszystkich ludzi po prostu nie byłoby tych sukcesów, ale przede wszystkim też bez naszych wszystkiej całej, całościowej ciężkiej pracy, bo to też jest pewnego rodzaju wysiłek frankowiczów, że decydują się na to, żeby poruszyć temat w ramach, powiedzmy, swojej rodziny. Ponadto również, co jest bardzo istotne, trzeba jednak zdecydować się na ten ruch, trzeba pójść do sądu. Wielu ludzi nie myślało pewnie nigdy w życiu, że będzie musiało uczestniczyć w jakimkolwiek postępowaniu sądowym. No niestety, jak widać, różne rzeczy się w życiu dzieją i trzeba czasami jednak zastanowić się, czy nie warto walczyć o swoje prawa, a jak wiemy, już około dwadzieścia procent frankowiczów pozwało bank. Jest to ogromna liczba, dlatego że jeszcze w zeszłym roku było to niespełna dziesięć procent, czyli mamy tak duży wzrost, który przekracza łącznie w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wszystkie pozwy, które były złożone w poprzednich pięciu latach. To jest ogromna liczba nowych pozwów. Także gratulacje również frankowiczom, że nie boją się, że wiedzą, że mając, e, będąc pod skrzydłami e, osób, które naprawdę znają się na tym, e, czym się zajmują od wielu, wielu lat, e, mogą pomóc im uwolnić się od jarzma tego nieuczciwego kredytu, a tak jak powiedziałem już na początku, jak widać, te święta będą już dla wielu z naszych frankowiczów po prawomocnych wyrokach bardzo, bardzo szczęśliwe.
Kamila, powiedz, zdradź, które najważniejsze, które wyroki prawomocne były dla Ciebie najważniejsze. Ja wiem, że powiesz, że wszystkie, bo tak jest, rzeczywiście oni się wszyscy tutaj e, angażują na sto procent w każdej sprawie, ale z Twojej perspektywy śledzisz to wszystko, prowadzisz, które tak zapadły Ci głęboko w pamięć?
Mhm. Mhm. No przyznam, że takie najbardziej e, to były te, które zapadły akurat w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym, nie w tym. Natomiast jeżeli chodzi o e, historię prawomocnych wyroków w tym roku, to absolutnie pierwszych kilka wyroków, które zapadły po tych właśnie odwieszonych sprawach, no spadł kamień z serca naprawdę. Dużo tygodni minęło, zanim faktycznie przekonaliśmy sąd apelacyjny do tego, że nie ma na co czekać, że nie można w, w taki sposób, w taki, nazwijmy to zupełnie nie, nie odnoszący się do realiów, czyli do tego, kiedy w ogóle taki wyrok Sądu Najwyższego w Izbie Cywilnej, całej Izbie Cywilnej zapadnie. I nie można robić w taki sposób ludzi, można powiedzieć, na szaro, żeby oni czekali do nie wiadomo kiedy, a, a przez co właśnie Mielibyśmy do czynienia wówczas z bardzo dużą, dużym przedłużeniem czasu trwania tego postępowania i, i wiedząc o tym przy okazji, jakie jest orzecznictwo, jak jest ustanowione prawo, jak wygląda orzecznictwo T S U E, też Sądu Najwyższego, bo pamiętajmy, że przecież ten rok to również uchwała trzy C Z P sześć na dwadzieścia jeden siódmego maja w składzie siódemkowym, która ma moc zasady prawnej, od której też liczymy przecież serię wygranych spraw na zasadzie teorii dwóch kondykcji, co się w ogóle nie zmienia, czyli cały czas mamy te same wyroki. Także najbardziej mnie ucieszyły te pierwsze sprawy, bo widać, że sąd faktycznie zdecydował się rozpatrzyć te sprawy bez zbędnej zwłoki.
Drodzy Państwo, ale ten rok to nie tylko prawomocne wyroki, wygrane, nowi członkowie społeczności Życia Bez Kredytu, to także książka, którą napisał Kamil. Zawsze się zastanawiałem, kiedy ty na to znalazłeś czas, bo ty pracujesz dwadzieścia cztery godziny na dobę. No ale udało się, powiedz, jak, jak, jak to się stało w ogóle?
No, no jeszcze na początku roku e, była taka chwila, że faktycznie wygospodarowałem trochę czasu z prywatnego urlopu. Zresztą dużą część książki napisałem w Meksyku, no tam, gdzie można było troszkę przynajmniej, chociażby z uwagi na, tak, odciąć się chociażby z uwagi na zmianę strefy czasowej, po prostu chcemy czy nie chcemy, to w Polsce w, w pewnych okresach tego, tego czasu w Meksyku no, wszyscy spali, więc też nikt nie dzwonił, nikt nie pisał, to można było się skupić.
Odciąć się trochę. Tak?
I faktycznie to był taki czas, kiedy podjąłem decyzję, że trzeba się spiąć, trzeba pokazać ludziom, jak wyglądają dotychczasowe wyroki, jak wygląda orzecznictwo, że nic nie stoi na przeszkodzie, aby skutecznie pozwać bank, jeżeli oczywiście ma się odpowiednie wsparcie. No i co widać zresztą, na całe szczęście wszystko, co jest w tej książce, potwierdziło się, bo już kilka miesięcy później zaczęliśmy wspaniałą serię prawomocnych wyroków i do dziś ona wynosi sto procent. Na zasadzie teorii dwóch kondykcji są to stwierdzone nieważności umowy i daje to po prostu nowe życie.
Ja tylko powiem, że książka jest cały czas do kupienia w wersji papierowej, a także elektronicznej, czyli można ją przeczytać na czytnikach.
I można również e, głosem Macieja Szklarza wysłuchać audiobooka, do czego serdecznie zapraszam, bo mnie akurat głos pana Macieja, którego również serdecznie pozdrawiam, no bardzo ujął.
Do...
Bardzo fajnie słucha się książki czytanej przez znakomitego lektora.
Drodzy Państwo, no, książka się ukazała, weszła do sprzedaży, na co Kamil zareagował kolejnym pomysłem. No, taki był zwariowany ten rok. Robimy film dokumentalny Przekręt na Franka. Niedawno była jego premiera i można go obejrzeć na YouTubie, na naszym kanale, można obejrzeć oczywiście na Facebooku. No i kolejna praca Kamila, bo nie dość, że wpadł na ten pomysł, to jeszcze cały czas, no można powiedzieć, nadzorował, pilnował, sprawdzał, występował w roli eksperta, doradzał. No, to też ogrom pracy i nie byłeś wtedy w Meksyku.
Znaczy to... Znaczy tutaj akurat już przyznać trzeba, że raczej Kasia Urbańska i Zosia Karaszewska faktycznie wzięły na siebie Tą odpowiedzialność za przygotowanie gości do tego filmu, do przygotowania tak naprawdę całego scenariusza, reżyserii tego filmu. Ta rola była dużo mniejsza niż w książce, którą napisałem, natomiast moja rola, tak, oczywiście, bo ich rola tutaj była znowuż najwyższa, największa. I to, co mnie z perspektywy czasu i filmu, i też książki cieszy, to to, że faktycznie udało nam się przez tak krótki okres nie tylko doprowadzić do setek już wie, wiemy w tym roku wyroków, ale też przede wszystkim do tego, aby dzielić się tą wiedzą, którą posiadamy, tym doświadczeniem, zaangażować do tego również innych ekspertów, z którymi na co dzień współpracujemy, żeby też spojrzeli na to z innej strony i pokazali frankowiczom, czy faktycznie te historie prawdziwe, które opisują chociażby uczestniczący też w tym filmie frankowicze, którzy są już po kredycie, po, po unieważnieniu kredytu, bądź też jeszcze w trakcie prawomocnego apelacyjnego postępowania, czekają na prawomocny wyrok, no to tak naprawdę to jest wszystko to, co udało się nam zebrać w tym roku. No, znając <laughs> nas wszystkich, nie wiem, czy na tym się skończy, <laughs> ale w tym roku to już na pewno wystarczy. Zobaczymy, co będzie się działo w przyszłym roku, zobaczymy, czy w ogóle będzie jeszcze taka potrzeba, aby przede wszystkim walczyć z propagandą banków, bo najważniejsze jest to, że propaganda, propaganda banków jest o tyle zła, że ona jest oparta najzwyczajniej na nieprawdziwych tezach, nie ma do tego żadnych, żadnego poparcia, więc no czym innym można z tym walczyć jak nieprawdą i my jesteśmy od tego, żeby właśnie tą prawdę Państwu opowiadać.
No to nie koniec nowości, jeżeli chodzi o ten rok, no bo to też Kamil postanowił, że przygotujemy dla Państwa nowy program Prawomocni Pomocni, czyli program dla frankowiczów, który ma właśnie opowiedz, co to jest za program.
To program ambasadorów. Polega to na tym właśnie też w odniesieniu do, czy do książki, czy, czy do innych naszych akcji, że ludzie, którzy już faktycznie wygrali, którzy prawomocnie mają tą batalię z bankiem za sobą, mogą i chcą, co mnie ogromnie cieszy i bardzo im za to dziękuję, dzielić się swoją wiedzą, swoimi przemyśleniami, czy też po prostu czasami powiedzieć, jak to było w ich sytuacji dla osób, które jeszcze na tą drogę nie weszły. Oczywiście my ze swojej strony informujemy tak bardzo, jak to jest możliwe, co do wszystkich szczegółów dotyczących postępowania. Mamy osobiście, uważam, niesamowicie zaangażowanych ludzi, którzy na bieżąco przygotowują analizy, oferty, informują o wszystkim frankowiczów, którzy chcą się dowiedzieć, czy w ich przypadku jest szansa na wygranie sprawy. No ale grupa pod wezwaniem prawomocni, pomocni, no to jest czymś takim, czego na pewno nie ma nigdzie w Polsce, to znaczy można skontaktować się z osobą, która wygrała już prawomocnie i zapytać się ją o zwykłe, proste, ludzkie rzeczy, jak to było, czy było warto, Czy się czegoś obawiała, czy się dalej czegoś obawia. I myślę, że to jest fajne, że dzielimy się swoją nie tylko wiedzą, ale też i frankowicze, którzy już wygrali sprawę, również są za tym, aby wspierać innych w walce po prostu o swoje prawa.
Czyli będzie można porozmawiać osobiście z byłym frankowiczem. I coś czuję, że zawiążą się nowe znajomości, może i przyjaźnie.
Uważaj, bo w tej gromie jest twoja żona.
No, ale ja jestem o żonę spokojny, ja z nią rozmawiam codziennie, więc teraz czas dla Państwa jest. No, też możecie porozmawiać także z moją żoną. E, drodzy Państwo, to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, e, świąteczny odcinek podsumowujący e, jeszcze nie miniony rok, ale już jesteśmy bardzo blisko. E, I cóż, życzymy tych ostatnich świątecznych chwil, żebyście, drodzy Państwo, spędzili jeszcze w rodzinnym gronie, odpoczęli i jedli ile się da, bo później wiadomo, rzucicie się w wir pracy, nie będzie <laughs> czasu na jedzenie, a potem siłownia, jakoś, jakoś to się zrzuci wszystko.
A w prezencie ulubiony odcinek filmu Przekręt na Franka. Zostawiam was z nim.
Już myślałem, że będziesz kolędę śpiewał. To bym chciał posłuchać i zobaczyć.
Następnym razem. Pozdrawiamy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Historie frankowiczów to historie wielkiego przekrętu banksterów.
Tak, zostaliśmy oszukani. Frankowicze zostali oszukani.
To zostało odgórnie yy, zaplanowane.
Ja nie mam pięknego widoku, to bank ma piękny widok.
To, co zostało położone na rynku, nie ma nic wspólnego z kredytem w klasycznym rozumieniu.
Zostaliśmy wystawieni na nieograniczone ryzyko.
Faktycznie banki mogły zrobić, co chciały.
Banki wydawały setki milionów złotych na propagandę.
To jest spekulacja. Mechanizmy spekulacyjne zawsze bazują na mechanizmie niepewności.
Jest to ruletka, ale wyszła ta ruletka rosyjska.
Kredytobiorca zostawał bez nieruchomości i jeszcze najczęściej z długiem.
Życie ludzkie jest mniej ważne od sum w bilansie.
Dla bankowców to było tylko, to były tylko podpisywane umowy, a tak naprawdę przecież za tym, za tym szły zawsze historie, historie ludzi.
Zostaliśmy właściwie wkręceni, tak? No ja czuję się, mm, czuję się po prostu przez nich oszukana.
Banki testowały klientów, znaczy na ile głęboko można budować oszukańcze rozwiązanie.
Nagle to mieszkanie, które było taką, tą, tą taką bezpieczną oazą, takim moim miejscem na ziemi, nagle stało się taką tykającą bombą.
Jakim można być cwaniakiem, jak ktoś chce spłacać kredyt i kupuje mieszkanie, w którym chce mieszkać?
Dlaczego tyle osób umyło ręce od frankowiczów? Jak to się stało, że taki proceder mógł trwać tyle lat?